Dawid Śmiełowski, Soma Fight Gym Kielce. Powracasz do Kielc, bo tutaj miałeś walkę z Patrykiem Kaczmarczykiem i wiem o tym, bo robiliśmy wywiad, że wówczas mega ci się podobało. Wtedy na K S W w Kielcach. A jak ci się dzisiaj podoba, bo klimat Somy taki oldschoolowy.
Wiesz co ci powiem? Klimat w Kielcach jak zwykle piękny, dobrze wspominam Kielce. Wygrana walka, bardzo fajnie przywitała mnie tutaj publiczność. I teraz jesteśmy tutaj w Soma Gym. Prowadzimy seminarium, naprawdę bardzo fajna salka, fajna ekipa, fajny trener, chłopaki się rozwijają. Nic, tylko trenować.
Na jakich technikach się tutaj chcieliście skupić wraz yy, wraz z Szymonem Karolczakiem?
Wiesz co, pierwsze, to jest nasze pierwsze seminarium tutaj. E, musieliśmy się troszkę rozeznać, na jakim poziomie jest grupa, ale naprawdę są tutaj mocne chłopaki. E, skupiliśmy się trochę na myczkach gdzieś z mojego arsenału stójkowego i połączyliśmy to z wejściami w nogi, z obaleniami i Szymon uzupełnił to po fajne poddania.
Czy twoim zdaniem w M M A jest trochę tak, ja tutaj przybliżę, żeby było, było mi słychać, czy w M M A jest tak, że podstawy elementów poszczególnych robią robotę, że tutaj nie zawsze jest potrzebna taka tiki-taka, powiedzmy w stylu Mameda, tylko takie doszlifowane podstawy z każdej płaszczyzny, jest zawodnik M M A kompletny, który jest w stanie wygrać z każdym.
Tak, no jakby podstawy robią robotę, kroki, ciosy, bloki, wiesz o co chodzi. Jeżeli ktoś nie umie chodzić dobrze, będzie się gubił na nogach. Jeżeli ktoś nie umie dobrze boksować, będzie tego brakowało. Tutaj musi grać wszystko, aczkolwiek też wiemy, że drobnostki czasem zaważają na, na wyniku walki. Naprawdę wychodzi dwóch gości, który, którzy trenują, mają za sobą pewien obóz przygotowawczy i naprawdę czasem detale decydują o tym, kto wygra walkę.
Yy, detale, drobnostki decydują, yy, yy, kto wygra walkę, ale pytanie, czy takie detale zdecydowały, czy, że ty walkę ostatnio przegrałeś yy, na K S W Epic, bo dla mnie, no ja na siebie obstawiałem i dziwiłem się pewne, jakby dziwiłem się, czemu nie, ta twoja stójka tak powiedzmy nie, nie dominowała rywala, tak powiem.
Co, no, no, rywal też miał gdzieś fajny plan na mnie. Popełniłem parę błędów przygotowań, no też może predyspozycja dnia, jakby mam parę rzeczy, które nadal wyjaśniam, dlaczego tak się stało, nie inaczej. No gdzieś, gdzieś zabrało mi przedramiona po tej pierwszej rundzie, gdzieś, gdzieś lekko tlenowo upadłem, ale to jest teraz czas na, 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 na zerknięcie w tył, zobaczenie co, co poszło dobrze, co poszło źle i na wyciągnięcie wniosków.
Jak oceniasz y, dzisiaj K S W pod względem, bym powiedział, socjologicznym? Wiadomo, że jakie gale e, dzisiaj wiodą prym cały czas, jeszcze jeśli chodzi o kibiców, i, ale czy twoim zdaniem ty jako zawodnik możesz nazwać, że K S W jest już swoistym rodzajem ligi tak naprawdę sportowej?
Jakby tak, no K S W jest już marką, tak, to nie tylko na naszym podwórku, znają na całym świecie. Yy, wiem, jak to robią od środka, dbają o każdy detal, wszystko jest dociągnięte, yy, jest, jest człowiek od, od wszystkiego, jakby naprawdę jest to organizacja, która ma dopracowane wszystkie szczegóły. Podejrzewam, że codziennie pracuje tam tyle osób, że to jakby solidna firma.
Mm. Jeszcze nie mogę nie zapytać o trenera, y, jego absencja, nieobecność i to nagła, bym powiedział, spektakularna. Czy na zawodnika typowo tak naprawdę przed ważnymi walkami to naprawdę ma wpływ taki psychiczny, czy tak naprawdę nie masz na to wpływu, robisz swoje? No ja nie wiem, jakbym zareagował na waszym miejscu, poważnie mówię.
Mm, jakby wiadomo, nikt się tego nie spodziewał, ta, ta sytuacja Powstała nagle, aczkolwiek do walki jeszcze miałem trochę czasu, zdążyłem sobie to gdzieś w głowie poukładać. No ale wiadomo, że, że, że jak masz swojego trenera za plecami, który tam z tobą działa i, i w którym masz autorytet, jak rykniesz, ryknie na ciebie, to go słuchasz. Działa to wszystko inaczej, ale myślę, że jestem zawodnikiem już bardzo doświadczonym i poukładałem sobie to w głowie i myślę, że no nie, nie zrobiło to różnicy na wyniku walki, gdzieś, gdzieś to były moje błędy.
Mhm. Jeszcze wracając do klubu Soma Gym, jest to klub, który specjalizuje się w kickboxingu. Trener Marek Soboń to jest uznana persona polskiego kickboxingu, ale czy widzisz tutaj naprawdę prospektów M M A, dlatego że no to jest klub, ekipa, która także walczy o, bym powiedział, o swoje na scenie i kieleckiej, i o świętokrzyskiej, i ogólnopolskiej, tak, jeśli chodzi o to M M A.
Tak, no jakby, jakby widać, że jest to grupa naprawdę młodych osób, chcących trenować, chcących się rozwijać w dobrym klubie, z dobrymi trenerami. No nic, tylko czekać na efekty.
Mhm. Dziękuję na ten moment, Dawid Śmiełowski. Kiedy się możemy Ciebie spodziewać oczywiście w następnej walce? Wiadomo coś? Czy...
Chciałbym jak najszybciej, jeszcze nic nie wiemy, ale myślę, że początek tego roku byłby...
A ile walk w roku byś chciał, byś chciał toczyć?
Chciałbym zrobić w tym roku dwie, trzy walki minimum.
Dwie, trzy walki minimum, czyli ten...
Dokładnie. Zaczynamy z grubego kopyta nowy rok.
A jest szansa w takim razie, bo obiecałeś mi coś dwa lata temu, w cudzysłowie oczywiście, że namu- y, będziesz, y, nie wiem czy namawiał, ale y, oscylował za tym, żeby gala K S W odbyła się znowu w Kielcach na Kadzielni przy, tych, przy tej całej scenerii. Teraz, y, jak rozumiem, po wizycie w Soma y, Fight Gym, to tym bardziej podtrzymujesz.
Jakby tak, podtrzymuję, to wiesz, o co chodzi. Nie możemy niestety podyktować <laughs> żadnych warunków K S W.
<laughs> Znaczy, no tak.
Możemy gdzieś wyrazić nasze chęci. Kibice z Kielc też, też pewnie są na tak, więc czekamy na kolejną galę tutaj, dokładnie.
I media. <laughs> Dziękuję serdecznie, Dawid Śmiełowski.
Pozdrawiam.
Szymon Karolczyk, Soma Fight Gym Kielce, seminarium M M A w klubie, który się specjalizuje w kickboxingu, ale jeśli chodzi o M M A, widać też jest kilku chłopaków i, kilk-, i również kilka kobiet, którzy, którzy, które, nie wiem czy jaka jest dobra odmiana, mają pojęcie.
Tak, tak. No właśnie odwiedziliśmy tu razem z Dawidem Śmiełowskim dzisiaj tutaj na seminarium Soma Gym Kielce ten klub. Prowadzimy tutaj, już jest w sumie prawie dwie godzinki minęło i zauważyłem tu parę fajnych talenciaków i jestem naprawdę zachwycony, jak tutaj poziom reprezentują, bo w sumie bo ja spodziewałem się tego, że przyjeżdżamy do klubu kickbokserskiego, że wszyscy będą bardziej ogarniali stójkę, ale jestem pod wrażeniem, że dużo osób ogarnia ten parter i naprawdę fajnie im to wychodzi. Mam nadzieję, że te nasze techniczki, które dzisiaj tutaj razem z Królikiem pokazaliśmy, że im się to przełoży na kolejne starty i też będą mogli się w tym rozwijać.
Mówię, że się przełoży na kolejne starty. Pytanie podstawowe, abstrahując nieco od samego seminarium, kiedy się Ciebie możemy zobaczyć w klatce K S W z uwagi na to, że ja wiem o tym, że dawno walczyłeś. Nie wiem nawet co u ciebie, myślę, jakie ja ci mogę zadać pytania odnośnie co u ciebie, bo jaka jest powód absencji tak, tak realnie patrząc twojej?
Ostatnio była wygrana na K S W, dwie w sumie pod rząd miałem wygrane, ale przedtem miałem porażkę, ale ostatnio po prostu miałem mieć walkę w, z Hugo Du, miałem walczyć z Francuzem w Łodzi, ale niestety musiałem odwołać tą walkę ze względu na kontuzję, miałem...
Wygrana. Tak jest. Przepraszam, już sobie przypomniałem, przypominam wszystko, przepraszam cię serdecznie.
Nie szkodzi, nie szkodzi. No ostatnio sobie e, kolanko niestety rozwaliłem tam jakieś sześć miesięcy temu, miałem operację więzadła krzyżowego przedniego, w sumie to moje drugie kolano, bo wcześniej jeszcze cztery lata temu miałem operowane prawe, teraz lewe, ale akurat już jest wszystko w porządku i będziecie mogli mnie zobaczyć już po nowym roku w klatce K S W. Teraz już wracam, mocne przygotowania teraz e, mam, więc myślę, że niedługo mnie możecie zobaczyć.
Czy y, jest rywal, z którym byś się chciał zmierzyć? Dlatego, że dzisiaj media spekulują na temat y, zestawień. Ja tego robić, przyznam szczerze, nie lubię, ale czy, ale mogę zapytać, czy ty masz takie nazwisko, którym byś się chciał zmierzyć? Wiadomo, że jest to nazwisko, że raczej celujesz wysoko. Na pewno.
Myślę, że w tej kategorii siedemdziesiąt kilo, no to chciałem się zmierzyć. Ostatnio wygrał Bivol z Adamem Bryszem.
Tak.
Myślę, że z Bivolem fajna waleczka byłaby. Albo też chciałem pomścić Dawida Śmiełowskiego i zawalczyć po prostu z byłym jego przeciwnikiem Elhadji. Więc to są takie fajne nazwiska. Ten Alhadji skoczył na siódme miejsce w rankingu, więc myślę, że to dla mnie fajna waleczka byłaby. No a jeśli po prostu włodarze mi za, zapewnią walkę z kimś innym, to też nie ma problemu. Ja ogólnie nie odmawiam walk, więc mogę się bić z każdym. Jeśli to będzie teraz, nie wiem, Hugo Du ponownie, bo też słyszałem jakieś plotki, że Hugo Du ma ponownie ze mną być zestawiany, no to też nie ma problemu.
Tak.
Ja tam mogę się bić z każdym i po prostu celuję w rankingowe też walki, więc chcę krok po kroku iść tam na szczyt.
Czy uważasz, że, bo nie mamy, tak zapytam pokrótce, że rynek sportu walki M M A poszedł w dobrą stronę, dlatego że jest mnóstwo gal, mnóstwo zawodników i powiem szczerze, że ja jako osoba trudniąca się jednak, powiedzmy, że mediami w tej branży, no nie jestem w stanie wszystkich tego, tego wszystkiego, bym powiedział, w, w głowie mieć miejsca, jeszcze robię boks, jeszcze robię kickboxing. W związku z tym, czy chcąc jedno, nie straciliśmy trochę elitarności w tym sporcie?
Myślę, że ten sport teraz idzie w dobrą stronę, że dużo jednak gal się tworzy. Fajnie, bo też dużo młodzieży mają, ma szansę po prostu się pokazywać na tej gal. No medialnie na pewno to podbudowało te wszystkie freakowe federacje, F M A, nie F M A, no to na pewno one też, mi się wydaje, że w jakimś stopniu pomogły rozwinąć ten sport, bo no dużo takich na przykład, nie wiem, dużo jest kibiców, na przykład takich zawodników po prostu, którzy walczą na F M A, no to powiedzmy chociaż te pięć procent albo nawet dwa procent Tych subskrybentów wszystkich, niech oni po prostu zaczną trenować sporty walki, no to ile osób odwiedzi kluby sportowe i te, z tego wszystkiego, no to kluby sportowe się bardziej rozwijają, trenerzy y, też są zachwyceni, bo przychodzą do nich ludzie. W sumie ja sam prowadzę klub sportowy i dużo osób do mnie, dzieciaków przychodzi i oni na przykład nie kojarzą K S W, oni kojarzą F M A, nie? Oni mówią, a trener kiedy się będzie bił F M A, więc wszystko to tak medialnie poszło trochę w dobrą stronę, ale w drugą na przykład nie, bo już dużo dzieciaków kojarzy ten sport bardziej z tymi freakowymi walkami, więc to akurat jest minus na pewno, ale fajnie, że to się tak, tak rozwinęło i na przykład jest to bardzo teraz popularny sport u nas w Polsce. Fakt, że dużo gal się tworzy, myślę, że to jest na, na pewno duży plus. Jest teraz ta fajna federacja też mojego kolegi Hybryd M M A, więc też fajna, fajna federacja. Dzisiaj jest też turniej A C L i jak ktoś wygra ten turniej A C L we Wrocławiu, no to zdobywa też kontrakt na hybrydzie, więc myślę, że to jest fajna alternatywa.
Kiedy gala hybrydy?
Hybryd jest czternastego grudnia, za dwa tygodnie, też moi koledzy się klubowi biją na tej gali, więc też akurat tam będę.
To też mamy strajk w tym czasie. Jest w, w Lublinie w tym samym terminie. Natomiast przyznaj, że sala Soma Fight Gym klimatyczna i na pewno kilku ciekawych zawodników tutaj już widzisz. Ja zauważyłem, znaczy ciekawych, perspektywicznych bym powiedział, widać, że wiedzą, o co chodzi.
Tak, tak. Ogólnie jak tu już z Królikiem wbiliśmy, czy z, właśnie z moimi kolegami, z którymi też przyjechałem, no to zdziwiliśmy się, jak tu fajnie jest taki klimat. Mi się podobają właśnie takie sale, gdzie są te plakaty na ścianie, no naprawdę mi się tutaj...
Jak z lat dziewięćdziesiątych, nie? Taki kurwa.
Tak, dokładnie. No zrobiło to naprawdę tutaj, tutaj na mnie wrażenie i fajnie tutaj klimatycznie i jakbym miał wybrać klub, to nie wybrałem chyba takiego jakiegoś wypasionego, gdzie jest wszystko ładnie pokładane od nowości. Chyba wybrałem taką po prostu, dla mnie tu jest bardzo fajnie taka, taki, tak, wybrałem Somę i ogólnie polecam ten klub.
Wybrałbyś Somę.
Jest to naprawdę klimat i no, jakbyśmy po prostu trenowali kiedyś za, za kilka lat właśnie wstecz, nie? Jak to kiedyś było po prostu taka sala typowa bokserska czy kickbokserska, więc na pewno są tu fajni też mocni zawodnicy, jak ich tutaj zauważyłem, ale pewnie jeszcze jest tu ich dużo, dużo więcej.
Dziękuję serdecznie. Szymon Karolczyk dla kanału Pasja Sportów Walki. My tymczasem, drodzy widzowie, jedziemy na galę Tymex. Tam będziemy wspierać przede wszystkim Marcina Mergalskiego, jak i Roberta Parzęczewskiego i innych pięściarzy. Ty lubisz boks?
Tak, tak. Ogólnie sam boksowałem, miałem nawet pięć walk amatorskich, wszystkie też wygrałem, w kickboxingu też około dziesięciu. Nawet jakieś tytuły zdobyłem, tam miałem dwukrotnego mistrza Polski służby mundurowej, więc ogólnie w sumie w każdym sporcie coś tam porobiłem, dużo w jiu-jitsu, no i teraz głównie M M A.
Myślisz, że jak boks jest ważny w M M A, bo to jest inna stójka, inne są te ciosy typowo bokserskie pod walkę wszechstylową. Więc ym, jak uważasz, ważny jest boks, ale boks nawet, bokser jak sobie poradzi w walce wszechstylowej dzisiaj?
E, ogólnie fajnie znać te wszystkie podstawy bokserskie, ale ogólnie sama postawa w boksie dosyć jest troszkę inna niż w M M A, bo jednak stoimy szeroko, e, taka wąska e, nasza ta postawa, że jesteśmy obróceni, tak też narażeni na kopnięcie na łydkę, czy też właśnie na, na udo, e, więc tą pozycję ogólnie ja sam musiałem zmieniać, bo stałem bokiem, a teraz stoję bardziej frontalnie, tak jakby, ale troszkę po kickboksersku, ale jednak troszkę bardziej wycofane biodra, że, ze względu na to, żeby nikt nas też w łatwy sposób nie obali, więc boks jest fajny, technicznie fajnie pod okręcanie ciosów, czy Tak, ale trzeba po prostu umieć ten boks przestawić na M M A, gdzie to jest na przykład troszkę trudniejsze, bo dużo bokserów na początku ma z tym problem.
Tak. Analityczny.
No w sumie ja też na początku miałem problem, bo dużo w boksie, miałem taką pozycję w grapplingu, ale jednak zapasy później, czy tam właśnie kopnięcia u mnie były gorsze i mnie później obalali, ale później starałem się wszystko to przestawić i teraz to ma fajnie ręce i nogi.
Ciężko się z tym nie zgodzić, ale ja tylko tak mogę powiedzieć od siebie, że z drugiej strony mamy kilku mistrzów przeleżania i ja się czasami zastanawiam, jak zawodnik, który no, stójkowo jest na tyle, bym powiedział, słaby, i to nie mówię o K S W, tylko mówię o powiedzmy federacjach lokalnych, że nie umie ciosu prostego wyprowadzić, a idzie do M M A, obali, przewróci i przeleży całą walkę.
Tak, tak. No ogólnie grappling teraz w sumie jak dla mnie to taka podstawa, nie? Że obalamy, po prostu kontrolujemy, możemy poddawać. E, no jak ktoś, tak samo jak jest walka pomiędzy bokserem, jakimś stójkowiczem a grapplerem, no to wiadomo, kto będzie miał swoje tutaj atuty, nie? Więc dla mnie po prostu grappling to, to taka bardzo, bardzo dobra baza i podstawa, nie? Żeby po prostu w tym M M A walczyć.
Dziękuję serdecznie, już naprawdę nie przedłużam, jedziemy na Tymex. Szymon Karolczyk w Soma Fight Gym Kielce, seminarium, jak rozumiem, właśnie się, właśnie dobiega końca. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.
Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.